Witam serdecznie w kolejnym tutorialu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki oto efekt popękanej skóry. Jak widać, tutaj fajne detale są widoczne. Dobra, w takim razie zabieramy się do pracy. W nowej zakładce mamy już otwarte oryginalne zdjęcie, które wygląda tak. I tutaj w kolejnej zakładce jest tekstura, którą sobie przekopiujemy. Czyli tak, wybieram teksturę, kontrol A na klawiaturze, aby zaznaczyć wszystko, kontrol C, aby skopiować do pamięci. Przechodzę do zakładki ze zdjęciem, kontrol V, wklejamy teksturę. Jak widać, tekstura jest zdecydowanie większa od zdjęcia i tak właśnie chcielibyśmy, aby było, żeby tekstura była sporo większa, żeby była w miarę dobrej jakości. A teraz Ctrl, teraz udajemy się do Edit i Free Transform, czyli przekształcamy to lub kontrol T na klawiaturze i musimy zmniejszyć naszą teksturę tak, żeby pokrywała ona tylko twarz, czyli z Shiftem oczywiście musimy zachować proporcje, czyli Shift i Alt na klawiaturze i przeciągamy od rogu, tak żeby ją zmniejszyć trochę, przeciągamy sobie tutaj, Enterem zatwierdzę, teraz krycie sobie zmniejszę, żeby widzieć, co się dzieje, prawda, i kontrol T ponownie i od rogu Shift i Alt wciskamy i przeciągamy. Tak, obracamy sobie i ustawiamy ją w taki sposób, aby nam, prawda, pasowało. W zależności jaki efekt, gdzie chcemy, żeby pęknięcia. Ja sobie tu jeszcze obrócę. Prawym przyciskiem myszki klikam właśnie na, na teksturze, Flip Horizontal. Tak. Dobra, mniej więcej może być coś takiego. I teraz jeszcze można sobie doprecyzować kształt tego. W pierwszej kolejności zrobimy to na, na dwa sposoby. W pierwszej kolejności wykorzystamy narzędzie Warp, czyli kontrol T na klawiaturze wciskamy, prawy przycisk myszki na, na teksturze i tutaj jest takie narzędzie jak Warp i tutaj przeciągamy sobie od rogów tak, aby dopasować kształt tekstury mniej więcej do kształtu twarzy. Przeciągamy tutaj od rogów, a następnie dostosowujemy tutaj punkty kontrolne tak, żeby dostosować teksturę do mniej więcej do kształtu. Jeszcze oczywiście będziemy ją dopracowywać jej kształt przy pomocy filtru, filtru Liquify, no ale tak, żeby mieć mniej więcej kształt w miejscach tam, gdzie chcemy, żeby ta tekstura pokrywała obszary. Dobra, tak zostawię, Enterem zatwierdzam. Zmieniamy krycie z powrotem na sto procent i udajemy się, mając zaznaczoną warstwę z teksturą, udajemy się do filtr i wybieramy Liquify.
Okienko się pokazuje, prawda, takie, i tutaj mamy naszą teksturę i tło. Teraz trzeba sobie dopasować tutaj parametry. Ja mam takie poustawiane, to tutaj można też się pobawić z nimi. I ustawimy sobie Show Backdrop, czyli żeby wiedzieć, co się dzieje, musimy wybrać tło, prawda, żeby było widoczne, a ta warstwa, żeby była taka przezroczysta, że, że, żeby było wiadomo, prawda, jak dostosowujemy te, te pęknięcia i czy w których miejscach. Tutaj oczywiście jest krycie, sobie można dopasować. Tutaj są różne opcje in front, behind, jak te warstwy mają się znajdować w kolejności, w jakiej. To trzeba po prostu poeksperymentować sobie, pobawić się. No takie ustawienia ja zdecydowałem, że dobrze mi się pracuje, więc też polecam, żeby tak sobie ustawić. Ctrl plus na klawiaturze zbliżam i teraz będziemy, mając wybrane Forward Warp Tool, będziemy po prostu przeciągać, zwiększam sobie nawiasami kwadratowymi, lewym i prawym zwiększam, prawym zwiększam, lewym zmniejszam wielkość tego pędzla, no i przeciągamy tak, żeby, żeby odwzorować właśnie rzeczywistość, jakby to wyglądało na zdjęciu, prawda? Tutaj przy, przy krawędzi twarzy oczywiście powinny być te, te popękania bliżej siebie i właśnie o to nam chodzi, żeby taki efekt uzyskać, żeby zbliżyć je i odwzorować kształt twarzy, prawda? Czyli przesuwamy tutaj bliżej, te, te pęknięcia powinny być bliżej siebie. Jeżeli mamy krawędź, spacja na klawiaturze przeciągam sobie, aby przesunąć ekran i dopasowujemy kształt. Tak, klikam i przeciągam po prostu z zewnątrz do wewnątrz, tak żeby to, żeby dosunąć tą teksturę do w odpowiednie miejsce. Na razie zostawimy, zatwierdzam, OK. Teraz zmienimy tryb mieszania tej warstwy na Multiply. Multiply powoduje to, że kolory białe z tej warstwy są niewidoczne, widoczne są tylko ciemniejsze. To są różne algorytmy, które, które powodują właśnie poprzez mieszanie tych dwóch warstw, że, że kolory tej białe kolory, jasne kolory znajdujące się na tej warstwie są niewidoczne, są widoczne tylko ciemne. Teraz Ctrl plus, zbliżam, zobaczyć co, jak to wygląda. Wygląda to całkiem nieźle, tylko jeszcze teraz musimy ponownie się udać do Liquify i dostosować szczegóły, prawda, czyli zaokrąglenie tutaj na policzkach, tutaj wgięcia niektóre na twarzy, tak jak ta tekstura powinna wyglądać, tak samo tutaj trzeba dosunąć pewne elementy do góry, tutaj przesunąć i to dostosujemy sobie, czyli ponownie zaznaczam warstwę, udaję się do Filtr, Liquify. Oczywiście można sobie powielić tą warstwę, jeżeli nie chcemy, aby Może, może tak zrobię, po prostu powielę tą warstwę, czyli przyciągnę ją na ikonkę tworzenia nowych warstw, to wyłączę i będziemy pracować na tej. Jeżeli efekt będzie nam się podobał, to zachowamy i skasujemy to, jeżeli nie, to zatrzymamy sobie to i, i będziemy mogli zacząć pracę od nowa. Dobra, udaję się do filtr, Liquify, Ctrl plus zbliżamy, tutaj mamy tak samo, prawda, wybieramy sobie Use Background, żeby, żeby to było, prawda, widoczne. I z takimi usta- ustawieniami zaczynamy dopasowywać kształt naszej tekstury do kształtu twarzy. Nawias lewy kwadratowy, aby zmniejszyć pędzel i tak tutaj sobie, prawda, troszkę przeciągniemy, tu żeby było tak. Jeżeli, a tu jest takie jeszcze narzędzie fajne, że można po prostu zamrażać pewne obszary tekstury, to się nazywa Freeze Mask, czyli wybieramy to i na przykład nie chcemy, żeby nasza tekstura się zmieniała w tym miejscu, czyli przy, przyciągamy, malujemy sobie tak tutaj i wtedy jak wybierzemy ponownie to narzędzie i chcemy przesunąć, to jak widać w tym miejscu nie możemy zmienić nic, tylko się wszystko zmienia tutaj poza obszarem, który, po którym żeśmy pomalowali, tak? Bardzo przydatna sprawa, na przykład jeżeli chcielibyśmy tutaj z tej strony jakoś, jakoś dokładniej to dopasować, to, to w ten sposób to można zrobić. Dobra, teraz jeszcze, jeszcze gdzie? Tutaj na oczach na przykład można troszkę popodciągać, zmniejszę sobie ten pędzel trochę, tak, tutaj. Oczywiście ja się tu nie będę za długo bawił z tym, wiadomo, o co chodzi. Tak, żeby to wyglądało realistycznie, prawda? Wszystkie odwzorowania i kształty twarzy trzeba starać się, bo to wtedy będzie dużo fajniej wyglądało. Tutaj teraz jeszcze na dole troszkę poprzeciągamy. Tu oczywiście podbródek i tu szyja. Wiadomo, tutaj powinno być, tu możemy sobie podmalować, prawda, żeby już nie wpływać na, na ten obszar, tylko po prostu zwiększymy pędzel i krycie sobie troszkę zmniejszę, żeby jeszcze widzieć, prawda, tutaj jest zagłębienie, czyli musimy troszkę dosunąć tą teksturę, tak, w tą stronę i w tą stronę.
Oczywiście trzeba spędzić odpowiednio, odpowiednio dużo czasu, żeby te detale wszystkie dopracować, ale mniej więcej w ten sposób to się robi. Dobra, ja sobie zatwierdzę. Jest dobrze. Jak widać, tak wprowadziliśmy dużo więcej dynamiki do tego zdjęcia. Fajnie to wygląda. Dobrze, czyli to mamy mniej więcej kształt mamy zrobiony tak jak trzeba. Teraz wywalimy sobie tą warstwę, czyli przeciągamy ją na kosz. No dobrze, przekształcenie tekstury już zostawimy tak jak jest. Teraz się zajmiemy dostosowaniem troszkę jej kolorystyki. Oczywiście można by było zostawić to tak jak jest, ale ja pokażę jeszcze w razie jakbyście chcieli zmienić troszkę kolory tych pęknięć, to, to można to zrobić w bardzo prosty sposób. Po prostu dodajemy warstwę dopasowania Hue Saturation i wtedy wybieramy Colorize. Teraz ona ma wpływ na wszystkie warstwy znajdujące się poniżej, ale po prostu musimy stworzyć maskę tak zwaną przypięcia chyba, czy nie wiem jak to się po polsku mówi, clipping mask, czy przypinającą maskę chyba tak, prawda, żeby ona miała wpływ tylko na warstwę znajdującą się poniżej. Równie dobrze można to zrobić klikając, prawda, wciskając klawisz Alt na klawiaturze i klikając pomiędzy warstwy. Jak widać, pokazuje się taka strzałeczka, wtedy klikamy, wtedy odpinamy. Jeżeli jeszcze raz klikniemy z Altem wciśniętym na klawiaturze, to wtedy przypinamy ją do warstwy znajdującej się poniżej, tak? I wtedy tutaj mamy różne parametry, wybieramy Colorize, zaznaczamy Colorize i wtedy można sobie dostosować kolorystykę, prawda? Jeżeli chcielibyśmy uzyskać efekt taki bardziej krwisty, że, że ta krew, prawda, obszar czerwony, to wtedy można sobie zjechać tutaj na czerwone, prawda, i wtedy nasycenie ustawić odpowiednio więcej lub zjechać, prawda, żeby, jeżeli chcemy, żeby to była taka sucha skóra z, z takimi suchymi pęknięciami, to wtedy musimy z nasyceniem zjechać troszkę w dół. Lightness, parametr w zasadzie powinniśmy zostawić bez zmian. Dobra, ja tak zostawię chyba. Tak, jeszcze tutaj podciągnę trochę to. Dobra, tak zostawimy. I teraz co? Teraz chcielibyśmy się pozbyć pęknięć na pewnych elementach naszego zdjęcia. Oczywiście nie chcemy, aby one były widoczne na gałkach ocznych, ewentualnie na ustach oraz na ubraniu, czyli zaznaczamy naszą warstwę z teksturą, dodajemy maskę i wybieramy pędzel, miękki pędzel, czyli zjeżdżamy tu prawym przyciskiem myszki, klikam na, na, na dokumencie i tutaj twardość wybieramy na zero. Wielkość może być taka, między, mniej więcej sześćdziesiąt, to też uzależnione jest od tego, jak, jak, jakiej wielkości macie zdjęcie. I kolor czarny, tu wybieramy sobie i malujemy, mając zaznaczoną maskę, kontrol plus na klawiaturze, przybliżam się i malujemy na przykład po ustach tutaj, aby pozbyć się pęknięć.
Tak, i nawiasy kwadratowe i po oczach, aby też się pozbyć tutaj i tutaj. Kontrol minus oddalam. I teraz jeszcze przejedziemy sobie tu naokoło, czyli zwiększam pędzel. Kliknę sobie z kontrolem, to widzę, gdzie to mniej więcej jest ta nasza tekstura. Kontrol D odznaczam i wtedy sobie tutaj przejedziemy, tak, naokoło. Też, żeby tylko kontrol plus, żeby nie było widać żadnej tekstury na, na ubraniu, czy też jak widać tutaj fragment tekstury jest widoczny na tym futerku, więc trzeba się tego pozbyć. Oczywiście pracujemy niedestrukcyjnie, czyli można odzyskać sobie wszystko, malując po tej masce kolorem białym, prawda? Jeżeli chcielibyśmy, prawda, malujemy czarnym i pomalowało nam się za dużo, to wtedy po prostu odwracamy kolory i wtedy można sobie odzyskać teksturę czy fragment właśnie tego, co się znajduje tutaj na tej warstwie. Dobra, wracam tu, kolor czarny ponownie. Tak, X-em możemy sobie na klawiaturze zamienić, prawda, te, te kolory. Tutaj D resetujemy, prawda, na czarno-biały, a wtedy X-em zamieniamy sobie kolor czarny z białym. Dobra, tak zostawiam, kontrol minus oddalamy. No i teraz tak na szybko pokażę. Jak widać, tutaj jest bardzo dużo szczegółów na tej teksturze. No ja nie chciałbym, żeby to tak wyglądało. Chciałbym bardziej, żeby widoczne były tylko same pęknięcia. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym jest dodawanie warstwy dopasowania krzywych, tak, czyli przypięcie jej. Tutaj przypniemy sobie, żeby miała wpływ tylko na naszą teksturę i wtedy przeciągnięcie krzywej, tam gdzie są kolory jasne, prawda, do góry i wtedy pozbywamy się ich, prawda, lub tutaj możemy przesunąć sobie. To jest jeden sposób, albo możemy spróbować też przy pomocy opcji Blend If. Wyłączę to i kliknę dwukrotnie na warstwę. Pokazuje się okienko właśnie ze stylami. Tu jest taka opcja Blend If, tak? Czy to jest warstwa, na której się znajdujemy, tutaj warstwa znajdująca się poniżej. I co musimy zrobić? Tutaj mamy kolory ciemne, tutaj kolory jasne, czyli wszystko to, co na tej warstwie, co jest jaśniejsze, to ukrywamy, tak? Czyli przesuwamy, tu wciskam, żeby rozłączyć te dwa slidery, to sobie wciskam Alt na klawiaturze i przyciągam jedną połówkę, tak żeby określić odpowiedni zakres, prawda, tych pęknięć i tutaj można dosunąć to też, tak zrobić, żeby, jak widać, tutaj wszystko się generuje automatycznie w podglądzie. Tak, ustawiamy odpowiedni zakres.
Dobra, ja tak zostawię już. Można, może być. Ok, zatwierdzam. No ta, ta metoda jest chyba, chyba fajniejsza. Tutaj jeszcze mi się nie podoba te, to pęknięcie na nosie i tutaj w tym miejscu, więc ponownie zaznaczę sobie tą warstwę, udam się do, do Liquify i na szybciutko to <clears throat> dostosujemy. Ctrl plus zbliżam. Wybieram tutaj background, mały pędzel. Tak, i tutaj zaokrąglimy troszkę, tak żeby to miało ręce i nogi. Właśnie chodzi o te, o te szczegóły, żeby na tych wszystkich zagięciach, tam gdzie tekstury nie powinny być widoczne, lub żeby się nie zachowały przynajmniej dziwnie, prawda? O to chodzi, dobra. Zatwierdzam. No widać, widać, wygląda to troszkę lepiej, bo teraz już nie mamy na tym zgięciu jakiegoś dziwnego załamania, które wygląda nienaturalnie. Przeglądamy. Dobra, to wygląda fajnie. I teraz dodamy trochę szczegółów jeszcze do naszej tekstury. Teraz ona wygląda trochę płasko, trzeba dodać troszkę dynamiki, takiego efektu trzy D, czyli tak, w pierwszej kolejności zgrupujemy te warstwy, czyli zaznaczam górną, Shift i zaznaczam dolną, Ctrl G na klawiaturze, zgrupowaliśmy. I tak, zduplikujemy sobie tą warstwę z teksturą, czyli przeciągam ją na ikonkę tworzenia nowych warstw. Jak widać, wszystko się podpinało, czyli ponownie musimy zaznaczyć i przypiąć. Alt na klawiaturze wciskam i przypinamy wszystkie warstwy dopasowania do tej, do tej tekstury, a tą, którą żeśmy zduplikowali, przenosimy poza grupę na samą, na samą górę. Zamykamy to i tak, teraz w pierwszej kolejności wyłączamy mieszanie na normal i klikamy dwukrotnie na warstwie, żeby poprzesuwać, poustawić wszystko tak, jak jest normalnie, żeby ten parametr blend if nie miał wpływu. Tak wygląda zdjęcie oryginalne. Ctrl minus oddalam. I teraz chcemy, aby chcemy odwrócić kolorystykę, prawda? Chcemy stworzyć takie delikatne krawędzie na tych załamaniach, jaśniejsze, które sprawią, że efekt będzie wyglądał jak, jakby trzy D. Czyli tak, w pierwszej kolejności zaznaczamy tą warstwę tutaj i odwracamy kolory, czyli Ctrl I na klawiaturze. Wtedy to, co jest białe, staje się czarne, a to, co jest ciemniejsze, staje się białe, czy, czy tam jaśniejszego koloru. Następnie musimy pozbyć się wszystkich kolorów. Czyli mając zaznaczoną warstwę, udajemy się do Image, Adjustment i wtedy Desaturate. Wtedy pozbywamy się wszystkich kolorów tutaj z tej warstwy.
i zmieniamy jej tryb na screen, czyli ekran. Mając to, wtedy kontrol plus zbliżamy i przy pomocy, e, prawda, strzałek, czy wybieramy sobie tutaj narzędzie przesunięcia i przesuwamy tą warstwę tak, też w zależności, z której strony pada światło, e, tak aby, prawda, te krawędzie znajdowały się przeważnie u góry, prawda? Tutaj strzałkami, jeżeli sobie strzałkami na klawiaturze można sobie dostosować, prawda? Lewo, prawo, góra, dół, tak aby to przesunięcie było niewielkie, żeby to wyglądało w miarę, w miarę realistycznie. Kontrol minus oddalam. Dobra, tak już zostawię. No i teraz musimy dostosować parametr Blend if, tak aby dostosować tą warstwę w odpowiedni sposób. Klikamy dwukrotnie na niej, pokazuje się <clears throat> okienko Layer Style i tutaj musimy się pobawić tym parametrem dla Underline Layer, czyli warstwa spodnia, chyba takie jest tłumaczenie. I musimy przeciągnąć tak, wciskam Alt na klawiaturze, tak ten parametr, aby, aby były widoczne tylko najjaśniejsze elementy, prawda, z tej naszej warstwy, czyli musimy przesunąć tak ten, ten zakres, żeby tylko te białe pęknięcia były widoczne. Kontrol plus, zbliżę sobie i tak przesunę spację, wciskam na klawiaturze, aby przesunąć i właśnie o to nam chodzi. Mniej więcej tutaj widać takie fajne pęknięcie i to dodaje właśnie tego efektu trzy D, że to jest, że to wygląda bardziej realistycznie. To, co tutaj zrobiliśmy, to jest w zasadzie sprawiliśmy, że warstwa jest niewidoczna, gdzie warstwa znajdująca się poniżej jest ciemniejsza, prawda? Czyli tak, tutaj te ciemne kolory i przesuwając te właśnie suwaki, pozbyliśmy się właśnie ciemnych kolorów z tej warstwy i pozostaje tylko najjaśniejsze elementy, które są właśnie tymi pęknięciami. Na początku ogarnąć ten, te parametry Blend if jest trochę ciężko, też często się z tymi, tym wszystkim motom mieszam. Troszkę pracy, troszkę cierpliwości i naprawdę fajna sprawa. Można uzyskiwać bardzo ciekawe efekty dzięki tym parametrom. Dobra, ja już tak zostawię, zatwierdzam sobie tutaj. No i w zasadzie to wszystko dzisiaj. Kontrol minus oddalam. Efekt końcowy w miarę ciekawy. Można wykorzystać do, do tworzenia własnych fotomanipulacji z takimi efektami. Jeszcze raz dzięki za odwiedziny. Jeżeli tutorial się podobał, zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco oraz do zadawania pytań w komentarzach, jeżeli takie macie. Dzięki raz jeszcze.